On zrobił mi to, więc ja mu oddam. Co, mam wybaczyć świństwo, które mi zrobił ten kolega? Nigdy w życiu. Odpłacę mu tak, jak on mi, a nawet jeszcze mocniej. Jeszcze więcej mu dowalę. Czy tego uczy nas dzisiejsza Ewangelia? Nie, drodzy bracia i siostry. Chrystus uczy nas, że mamy miłować naszych nieprzyjaciół. Możemy sobie zadać pytanie, ale sorry, z jakiej racji? Przecież mam chyba prawo do zemsty, mam prawo do sprawiedliwości, do odpłaty. Owszem, do sprawiedliwości tak, ale czy zemsta jest sprawiedliwością? Chrystus umiłował nas, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami. Umiłował nas w ten sposób, że wybaczył nam nasze grzechy i umarł za nie na drzewie krzyża. Na drzewie krzyża oddał swoje życie za nas.